Cześć, witajcie, przed wami Boszu w kolejnym materiale. Dziś robimy test Peugeota Squab 50. Taka se fajna 50 Peugeotowska z silnikiem bardzo ciekawym, bo silnik nie jest jak w typowych skuterach, gdzieś tam wiecie, poziomo, lekko topiony, tylko silnik jest do tyłu. Cylinder pracuje, wiecie, tak do tyłu nad kołem. Czy tam tłok. Bardzo jest to ciekawe, że tak powiem, rozwiązanie. I fajnie się przy tym tak naprawdę grzebie, bo bardzo kurczę elegancko. Damy full gas, zobaczmy jak to jedzie. A, proszę pani mi to nie wyjeżdżać. Bo ja to jadę, halo. <laughs> No 60 na godzinę jedzie według licznika. Tak więc jakiś super turbo szybki nie jest, no ale to też on ma 11 tysięcy przebiegu. I nie wiadomo, kiedy ktoś wymieniał jakieś rolki, jakiś napinacz i tak dalej. Do czego w ogóle ten pojazd testuję? Skąd się on u mnie znalazł? Ano, właściciel przyjechał do mnie. To już nie pierwszy raz, bo tam pierwszym razem przyjechał, coś tam miał problemy z odpalaniem lekkie. No to mu tam gaźnik, wiecie, porobiłem. Okazało się, że gwint był zerwany wiecie, w gaźniku. Musiałem śrubkę dać z nakrętką, żeby to się trzymało. No bo gaźnik dosłownie latał. Nie? Jak przyjechał, to gaźnik sobie tak latał luźno. Drugim razem gdzieś tam jakieś drobne regulacje, wyczyszczenie świecy, takie rzeczy. No i teraz przyjechał do mnie z taką nietypową sprawą. Czy nietypową. Problem był dziwny, bo skuter nie odpalał. Że się tak zimny, gdzieś tam na rozrusznik bez problemu odpalił, jak ciepły, no to ten rozrusznik praktycznie nie było opcji odpalić, na kopkę czasem się mu udało, czasem nie. Zazwyczaj skuter musiał jakiś czas postać. No, jedzie więcej? Jedzie, no dobra, zwolnimy, bo to jest świeżo założony cylinder, oczywiście używany. To jest w ogóle też ciekawa właśnie historia, idąc dalej. Bo tak mówię, przyjechał do mnie, no nie odpala, są problemy, no to mówię, nie wiem, świeca, no to mówię, świeca, 50 świec mam, wymieniam wszystkie, mówię, no nic, świeca nic nie daje rady, tak? No, za chwilę skuterek postoi, ostyknie, daje radę zapalić i można jechać. I jedzie, mówię, że bardzo dobrze, fajnie przyspiesza, no faktycznie jak przyjechał, no przyspiesza bardzo dobrze, wszystko się wydaje, że chodzi no tip top, no ale nie chce odpalać, tak? No to pierwsza myśl, jakaś cewka, ale no cewka też, mówię, że WN wymieniana, nowa, założona. No kurczę, no to skoro cewka, no to zostają, wiecie, te cewki takie tam na statorze, tak? <laughs> Zasilające. Moduł mówi, że też coś tam był wymieniany. Się, no kurczę, no tyle rzeczy wymieniono, to tylko te cewki zostają, ale tak stwierdziłem jeszcze, rozbiorę, zobaczę, wiecie, jak tam cylinder, jaka jest kompresja, może jakiś, wiecie, uszczelniacz puszcza, tak, i po rozgrzaniu przestaje to odpalać. I co się ciekawego okazało, kompresji prawie w ogóle nie było. No to sobie myślę, kurczę, nowy cylinder, mówię, że nie tak dawno był zakładany, już nie tak dawno sobie skończył tak naprawdę docierać.
Że cylinder podobno mówił, że kurde 400 kosztował. Się kurde, no to taki cylinder, że coś się z nim stało, no nie wiem, coś się zobaczy, może jakiś po prostu pierścień pękł czy coś. No ale rozbieram, kurde, patrzę, tej, no to jest chiński cylinder, tak? <laughs> Chiński cylinder! <laughs> Nie taki za 400, taki za 80 zł. <laughs> No ale rozbieram tam dalej, no okazuje się, że jest jakaś taka szeroka rysa już wyjeżdżona, tak? On gdzieś, ta rysa musiała być albo od samego początku, po przy złożeniu gdzieś, albo ten cylinder nie był nowy, albo był, nie wiem, coś padło od razu przy składaniu, jak ten poprzedni mechanik składał. Coś tam na pewno było nie tak, że po prostu była rysa, no i tę rysę już tym, że jeździł jakiś czas na tym skuterem, no to tą rysę wyszlifował na tyle, że jeszcze to odpalało i jeździło. No ale mówię, nie, że cylinder będzie do zmiany, że jest chiński i w ogóle wiesz, w szoku, że kurde, on dawał 400 mechanikowi za cylinder, za części, tak? 400 za części dawał. I się okazuje, że to jest chiński cylinder za 80 zł, ale chmura idzie, będzie lało. No ale nic, no. Ale mówi mi, że ma ten stary cylinder, nie, bo tak mówię, że tłok jeszcze może by hulał, tylko mówię, ten cylinder jest uszkodzony. To mówię, przeniesie stary cylinder z tłokiem, te wszystkie części, co mu zostały, no to i zobaczymy to, tak? No i przynosi te części i co się okazuje? Ten stary cylinder z tłokiem, <laughs> co jest śmieszne, właśnie na nim jadę, tak? <laughs> Kto by pomyślał, że stary cylinder z tłokiem jest w stanie dobrym. Nie jest to stan super, tak? Nie jest to stan nowy, ale jest stan dobry. No jest, wiadomo, szczelina na pierścieniach. No niestety, ale chodzi, tak? No widzicie, wszystko odpala, wszystko kurde śmiga póki co. Właśnie jadę testować z tą temperaturą, czy to na pewno była to wina, bo być może jeszcze coś innego, dlatego tym skuterkiem w ogóle gdzieś jadę. No i tak to widzicie, tak to mechanik zrobił. Oczywiście to jest mechanik z okolicy, ja wiem, co to jest za mechanik, bo ten właściciel pojazdu mi powiedział, który to jest mechanik. I szczerze uznawałem, że tamten mechanik jest ok, bo jest taki jeden, wiem, że szemrany w okolicy, co on lubi naciągać na kasę, podmieniać ludziom części i tak dalej. Ale tutaj z tym mechanikiem to bym się nigdy w życiu nie spodziewał, tak? Bo no naprawdę gość, tak po pierwsze właściciel musiał zapłacić 400 za chiński cylinder, który jest wart 80 zł, bo tutaj kosztuje 80 chyba coś tam z groszami nawet. Oczywiście 50. Druga sprawa, gość wymienił sprawny cylinder. Bo nie wiem po co. Ten nowy teraz, pierścienie są już tak zużyte, mimo że to jest praktycznie nowy, tak? On tam ma, nie wiem, przejechane z 2000 może, może nawet nie. I mówię, mimo że cylinder jest praktycznie nowy, No to on jest w gorszym stanie niż ten, który jest tutaj, tak? No bo to jednak chiński cylinder. I tak jak mówię, no po co gość zmieniał, nie wiem. Może jakieś dziwne widzimisię miał, albo chciał po prostu zarobić, tak? No bo, a panie, tu cylinder zepsuty, musisz pan 400 zapłacić, bo nowy tyle kosztuje, tak? A to, że nowy kosztuje 8 dych chiński, który został zakupiony. Oczywiście są oryginalne, które kosztują tam te 300 zł, są na Nikasilu, które kosztują właśnie coś koło 400, 500 zł. Można do tego wszystkiego jakiś tłok Vortexa tutaj wpakować, czy tam jakieś, nie wiem, Namurę, albo nie wiem, co tam jeszcze, jaki tłoczek można by wsadzić. Można, nie wiem, jakie tam są, czy są jakieś Wosnery do tego. No ale można by śmiało wpakować tutaj coś znacznie lepszego. No ale nie no, gość założył chiński zestaw. <laughs> No i tak, no i teraz właśnie tak mówię, jadę na tym zestawie, dlatego... I to mi właśnie trochę nie wiem, jak tam u was, możecie właśnie napisać w komentarzach, jak tam u was mechanicy to naprawiają, czy to jest też taka trochę patologia, że tak powiem. No bo kuźwa, to sorry, no nie wiem, jakbym nie mógł komuś wsadzić chińskiego cylindra i powiedzieć, że to jest super nowy, że on kosztował 400, tak? Dobra, szukać tam, nie wiem, dwie dychy ktoś by oszukał, powiedzmy, że nie wiem, spoko, ujdzie, ale kuźwa, no jak ktoś robi kogoś na 300 zł ponad i jeszcze oczywiście bierze za to za zrobienie, tak, za robotę, no to sorry bardzo, to jest przegięcie. <sighs> Dobra, bo aż mi coś się dzieje, jak o tym myślę. No ale dobra, no test skuterka, widzicie, skuterek sobie fajnie jeździ, lekki, mały. Tak jak mówię, 50, mocy ma naprawdę całkiem, całkiem jak na 50. I tak mówię, to nie jest oczywiście nowy zestaw, dlatego on też pewnie nie ma tej turbo pełnej mocy. No ale przyspiesza przyzwoicie, no ten VMAX według licznika to jest faktycznie 60 na godzinę. Widzicie, on tak te 60. No przynajmniej według licznika, tak, mógłbym gdzieś z kieszonki gdzieś tu GPS-a stawić, ale no ale po co, widzę, że on nie jedzie więcej zbytnio. No, zaraz wam też pokażę, jak to wygląda z zewnątrz. Ten Peugeotik to jest dosyć rzadki model, myślę, ten Peugeot Squab. Ale silnik jest dosyć uniwersalny, bo i Speedfight taki silnik miał, Peugeot, jakiś tam Squamp chyba? Nie, to ten jest Squamp, czekaj, jest Baxi, a Baxi jeszcze jest, no jest skutera, tam jak listę z części przeglądałem, to naprawdę sporo tych skuterków. Na razie Peugeot i od Yamahy bodajże też, niektóre części tam pasują. Tak więc no dość popularne części, dość popularny myślę silnik. Aczkolwiek jest jak dla mnie nietypowy, pierwszy raz coś takiego miałem okazję naprawiać, że jest cylinder, wiecie, nad kołem. <laughs> Dobra, zejdziemy gdzieś tu na boczek, to wam pokażę, jak to wygląda.
Żeby zbyt długiego tego odcinka nie robić. Nie wiem, czemu kontrolka od kierunków nie świeci, czy jest spalona. No chyba tak, bo i długie nawet nie świecą. Co nie jest dobre. No dobra, staniemy sobie tutaj na górze. Mam nadzieję, że nic nie jedzie. Ja go tu też jeszcze zgaszę, bo chcę sprawdzić, czy on, wiecie, jak będzie ciepły teraz, czy on odpali. Ale tak, ustawmy go sobie. No i tak to oto maszynka wygląda. Mam nadzieję, że się już nagrywa. Tak sobie ten Peugeotik wygląda. Peugeot Squab, jak widać napis. <laughs> Taki sobie pierdziocik. Całkiem fajny. Dobra, z tyłu może rejestracji nie będę pokazywać. No i tak mówię, tu mamy filtr, który idzie, co ciekawe, do przodu. Wypuszczenie, dopływ. Tu mamy gaźnik już. Gaźnik idzie tutaj. I dopływ mamy nie od przodu czy od tyłu, czy od góry, tylko dopływ mieszanki mamy od boku. To jest też ciekawe rozwiązanie. Też ona idzie od razu pod tłoka, nie idzie do komory korbowodu, tylko idzie od razu na tłoka, co może jest troszkę minusem, bo korbowód może być gorzej smarowany. I cylinder, jak mówię, on idzie tak. W takiej pozycji, wiecie, tutaj tak do góry, nie? Do tyłu. <laughs> Też jest naprawdę ciekawie. A i to jest też fajna rzecz. To nie jest oryginalna kopka. Znaczy jest kawałek oryginalny, a tutaj jest reszta. Niektórzy pewnie już poznają od czego, czyli od MZ-ki. <laughs> Właścicielowi gdzieś, wiecie, zgubił się ta góra, a stwierdził, to spała taki będzie. No i faktycznie jest Lux Marina. Dobra, zgaśmy go. Troszkę widzę, za wysokie obroty mu ustawiłem, bo strasznie niskie miał. Troszkę mu podkręciłem, ale są troszkę za wysokie. O, rękawiczka niedźwiedziaka. I za chwilę zobaczymy, czy odpali. Czy będą jakieś problemy. A, widzę, oponka z przodu też już nierewelacyjna. O, coś tam hamulec lekko jakby trzymał. No wiecie, on takie niuanse ma tutaj. To nie do zrobienia, ale to właściciel to on też daleko nie jeździ. On takie, wiecie, 2 km, 4 km podjazdy. Że takie krótkie podjeździki raczej robi. Więc to wiecie, jakieś takie drobnostki go tam <laughs> jakoś bardzo nie interesują. Grunt, żeby odpalało i jechało. <laughs> No. Ale mówię, tak wracając do tych mechaników, to się załamałem, tak? Jak się dowiedziałem, że gość, kurde, chciał 400 za część, tak? Znaczy powiedział, że część kosztuje 400, a jest założona chińska. No chińska, no Moretti, no to taka troszkę bardziej tajwańska, czy tam wiecie, może troszkę lepsza, ale nie warta 400, tylko kosztuje, tak jak mówię, 8-9 dyszek taka część.
Masakra. No i nieraz, tak jak mówię, słyszałem już o innym mechaniku tutaj z okolic, że właśnie też brał maszynę, zresztą to wspominałem w niektórych filmach, że brał jakąś tam maszynę, miał na przykład, nie wiem, wyregulować gaźnik, a potem okazuje się, że ściągany był cylinder, że jest w ogóle inny, na przykład cylinder, bo i tak było, że akumulator nagle w ogóle znikł, że jest jakiś tupacki wsadzony. I to właśnie znajomy pewien, o czym opowiadałem w jednym z materiałach swoich, <clears throat> też do niego pojechał, odpala, no to do niego odpaliło super, dojechał do domu, próbuje rozrusznikiem kręcić, nic, rozrusznik nie dychnie, nie? No to próbuje coś tam podładować, no to podładował, no to odpalił, ale patrzy, kurde, to nie jest mój akumulator, tak? No i pojechał, o, ktoś tam jedzie, pojechał do tego gościa i się pyta, nie, co jest, że akumulator taki słaby, nie? To gdzie jest mój akumulator? No i gość taką skrzywioną minę, myśli, myśli, a przepraszam, bo tam... O, odpala ładnie. No i że przepraszam, a bo tam sobie wsadziłem do czegoś, bo akurat potrzebowałem, to sobie wsadziłem. Także no, ciekawie. Chciałem sobie czyjś akumulator wsadzić do innej maszyny i go nie oddać. Także, no, nie, szkoda słów, tak nie będę się wypowiadać więcej. Kończę ten materiał. To miał być test pierdziota, widzicie, to prościutko jedzie. To miał być test Peugeota Squab. Także trzymajcie się, cześć, do Boszu. No i do zobaczyska w kolejnych filmach. Na razie, elo, yo! <laughs> Nie ma odciny, elo! <laughs> Elo, na razie.